Witam wszystkich bardzo serdecznie, a więc tym razem staramy się dostać do naszego lorda. Nie wiem, czy dobrze nawet idę, o tam coś jest, tak więc zobaczymy sobie. Huh, pyk. O, myślałem, że nie doskoczy i się zabije, dobra, C. Co to jest w ogóle? Drut miedziany, nie wiem do czego. Mm, przejdź do wnętrza, dobra, wchodzimy do wnętrza, mamy ładowanie, opętanie... Opętywanie szczurów i ryb często odkrywane... Co? Odkrywa alternatywne ścieżki. Boże, znowu czytać nie umiem. Ale tak to jest, już późna pora, dosyć. I co my tutaj mamy? Mamy dwóch żołnierzy elitarnych jednostek.
There are no reports of any disturbances, Lord Regent.
I zdałoby się coś kogoś tu polikwidować.
The guards anyway. Triple them. Make sure everyone is doing what needs to be done.
Po cichutku, powolutku.
Yes, Lord Regent. Since the rooftop is secure, you should stay in the safe room for now.
Choć pewnie mi to nie wyjdzie, ale trudno.
My men and I will ensure no one gets up to you.
Oni niech se gadają, a ja się zabieram za likwidowanie.
I will do that, General. I'm heading up. Keep this area secure and use that alarm for sign of trouble.
Łoj, tu wszędzie ziomki są.
Uh, yes.
No to będzie mały problem, będę musiał gdzieś ich zaciągać. Patrzcie, ile szczurów. No chodź tu, kochanie. Dobra, idzie jeden. Tak więc ja go zatłukę, zaciągnę tutaj, żeby go nikt nie widział. O, skończyło mi się. Chodź tu. Kurde, poszedł.
Things are bad. Could the city be?
Jeszcze prawie mnie widział.
Chances are very good.
Kurde, jak tego z boku wygonić? Ale jaja. O, tam też jest żołnierz.
Stupid rats. Plague. Election.
Tak więc ja pierw go wykończę.
I better make a pass over here. Huh? What the fuck?
Wow.
Got you now.
O kurde, już mnie zobaczyli. Tak więc to łatwe nie będzie.
Dump you in the river.
A spróbuję ich wszystkich wybić.
Firing!
Zdychaj. Oła.
Stand clear!
Ty suko. Och, ciężkie to będzie.
You're going.
Dobra, jednego już mam, drugiego już mam. To wszystko? No ja tak więc nie jest źle, myślałem, że będzie trochę gorzej. Tylko żyć nie mam za wiele. Sobie kucnę i idziemy dalej. Dobrze, że alarmu nie włączyli. Widzicie, tu chyba już nikogo nie ma. Tak więc nie ma co się obawiać.
Cichutko, powolutku idziemy teraz tutaj, sprawdzimy. O fuck, szczury, Boże. Trzeba je powyżynać. O, rzuciły się na mnie. Czemu mi nic nie zrobiły, nie wiem. Dobra, co my tu mamy? Żyćka, o. Żyćka się oczywiście przydadzą. I zmierzamy sobie dalej. Muszę naładować magię tą. Ale to strasznie szybko ten wzrok ją traci. Tu nikogo nie ma. Ale faktycznie się przydaje, dobrze, że go odkryłem. Wow. Czemu go nie widać? Dobra, przejdę sobie powolutku, ale laga miałem. Nie wiem czemu. Dobra, otwieramy drzwi. Coś tu podnosimy. Jest tu coś? Nie. Tak więc wyciągamy to. Stawiamy. I jest wszystko w porządeczku. Idziemy sobie dalej. Wow, pokojóweczka. Zdałoby się ją uspać. Oho, jeszcze żołnierz.
Wonder why it's off.
Lol. Dobra, uśpię ją. Dobra.
Hey, blow off.
Jeszcze jego. Dobra, tak na szybciutko. Co on robi? On lał chyba, lol. Dobra, idziemy go zabić. Kurde, a tu ich jest więcej. Ja tą pokojówkę lepiej wezmę, gdzieś schowam. A, idziemy dalej, zmierzamy przez te tereny. O kurde.
Report?
I have men at all entry points and guarding the safe room.
Ich tu jest niestety za dużo trochę.
To get past our defenses, sir.
Very good.
A ja muszę się dostać na górę.
I will have to check security myself. Watch this area.
Yes, General.
Dobra, on idzie na, na inspekcję na dach.
A ten się odwrócił teraz. Po cichutku, powolutku go pyk. Uwaga. Dobra. I po nim. Teraz dałoby się iść dalej.
Think you'll get your own squad after what happened last night?
Dobra.
Yes.
O fuck. Że mnie nie widział? Uwaga. I po nim. Dobra, kolejnego sobie tu rzucimy. Ten chyba tu nie wejdzie, tak więc dałoby się iść na dach. Kurde, następny, co ich tyle tu chodzi?
You want to take my patrol?
Za dużo ich tu chodzi, naprawdę. Ale on na szczęście tylko góra-dół. Więc idę go zabić szybko, szybko, dopóki tam nie wejdzie. Pyk. I po nim, dobra. Więc idziemy sobie dalej. Boję się trochę tędy iść, wiecie? Ale tędy chyba będzie najlepiej. Tam żołnierz. O kurde. Jeszcze tu idzie, brawo. Tu mamy szczury, które wybiję sobie. Szczur pobiegł do niego, lol. A ja go będę musiał niestety zabić. Dobra, idzie. La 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 la. Ubiję cię. Teraz ciebie wezmę i zamknę tutaj. Dobra, idziemy dalej. Po raz kolejny się boję. Zdałoby się wejść do tamtych drzwi. Uzupełnimy sobie tą magię. Wow, tam pieski chodzą. I pyk, dobra, po nim.
Dobra, tego chyba nie muszę ukrywać. Co my tu mamy? Tutaj też nic nie ma. Oprócz zegarka. A tu są drzwi, lol. I na szczęście tylko też jeden człowiek, który tego pilnuje. Te sobie zamkniemy. Poszedł, dobra. Boję się trochę, bo pewnie się zdąży obrócić. A, dobra, nie zdążył. Nie chcę ciała. Tu mam jakąś książkę. Mamy tu windę, czy mi się wydaje? Chcę się tylko dostać na dach, no. O tak, mamy wejście na dach. Więc idziemy sobie powolutku. Po cichutku. Tup, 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 tup. Tak, i jesteśmy na daszku. Tak, przejdź na dach, dobra. Przechodzimy sobie na daszek. Oho. Ich tu tylko dwóch jest. Dobra, idę zabiję tego jednego. Pyk. Dobra, po nim. I idę zabiję tego. O ile zdążę.
Die, you filthy little furball.
A teraz zginiesz ty, dobra. Generał jakiś, Boże, jakiś ważny człowiek. Z tego wszystkiego nawet tu ziomka nie zobaczyłem.
Huh?
Guards, take to me!
No i mnie zobaczyli. Nie trafiłeś, suko, chyba. Wszyscy? Eee, to żem się nawalczył. Dobra, wchodzimy chyba do środka, tak? Czy nie? Czy mogę to obejść? Kurde, tam jest robot, ha ha ha. Chyba będzie lepiej wejść tędy. I tak, żeby mnie nie zobaczył.
What do you have to report, Captain?
Everything's secure here, sir. We have dozens guards at every post.
Dobra, lorda znalazłem.
For now, I recommend you stay in the tower's safe room and try to remain calm.
How dare you? I am calm. It's imperative everything is locked and secure and in its proper place.
Kurde, jak tu wejść teraz?
Yes, Lord Regent. Remember your roof fortifications are completely secure, even if all else should fail.
Ciekawe, czy ten wielki mnie zobaczy.
Of course they are.
Where is he? When I find...
Pyk, pyk, pyk. Cholera jasna. Dobra, tu się pewnie nie da wejść. No właśnie, tak jak myślałem. Dobra, tylko było sprawdzenie to. Obadanie terenu, że tak powiem. No ciekawe, jak tam się dostać, wiecie? Nie mam pojęcia. Ale zaraz może się dowiemy.
Everything's secure here, sir. Where is he? I know you're here somewhere.
Nie, no czemu od razu mnie znaleźli? Ej, dobra, już mnie zabij. Ja sobie obadam, gdzie jest przewód. O kurde. Nie ma tu przewodu do wyłączenia tego.
Firing!
Dobra, zdychaj. I tych downów muszę zabić. A oni łatwi nie są. Może nie... Magia nie będzie działać, tak. Zdychaj. O ty suko.
We'll burn your body tonight.
No zdychaj. Ej, w miarę sprawnie mi to poszło. Tylko nie wiem, po co miałbym tu wejść. Tu jakaś książka. Ten pedał do mnie tu strzela. O, mamy tu inne wejście. O, do odcięcia jego tego. Dobra, a więc odcinamy. Nie wiem, co to jest do przerobienia, ale nieważne. I dostanę się do niego górą. Szybko. Powalczymy sobie trochę. I po nim. No, udało mi się, haha. Jebut. Ukręciliśmy kark naszemu lordowi. Tak więc poszło to wszystko w miarę sprawnie. Nie mówcie, że ten wielkolud tu idzie. Teraz co mam robić? Szybko, szybko, dawajcie mi jakiś... Ucieknij. Oj, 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 dobra, uciekamy szybko. O, no to nie będzie takie szybko. Ciekawe czy... Och, ty kurde. Czy mi się uda w ogóle? Może zeskoczę tutaj, co? Jak myślicie?
No to chyba jest zły pomysł. Tam jest woda, ale spróbujemy, co? Bo tutaj raczej na te dachy nie wejdę. Dobra. Udało się, patrzcie. Tylko te piranie pieprzone. Teraz wrócić tą samą drogą i będzie wszystko w porządku.
Good luck, my friend.
Powodzenia, już go zabiłem, kretynie. Łoj. Boję się tych ludków. Ukryję się w krzakach, może mnie nie zobaczy. Lol, on chyba strzela do mnie, jaki kretyn. Pyk, i teraz zeskoczę do Samuela, naszego kochanego. Oła. Tylko ciekawe, jakim cudem to zrobię. To jeszcze nie wiem. Szybko, szybko. Jesteśmy, panowie, prawie w domu i panie. Teraz rurkami sobie dojdę tutaj. Boję się trochę. Jak myślicie, doskoczę? Wow, tu jakieś boje. Samuel, udało mi się, idioto. Wiesz, ile to... Udało się.
Is it all done? You ready to go back to the Hound Pits?
No. Jestem z siebie zadowolony. Tak.
Thanks to you, Corvo. All right, let's go.
Dobra, do roboty jest. Odpłyń. Fajnie. Cieszę się bardzo, że mi się udało. Mamy wczytywanko. Trochę to trwało. Ale jestem zadowolony, że tak łatwo, łatwo poszło w miarę. Bo to nie było łatwe.
Big changes. Makes me uneasy, to tell the truth.
Takie płotki jak zawsze najwięcej obry...
Small fry like me always gets the worst of it.
Co? A, obrywają. Przecież tych boi tu nie było chyba, albo byłem ślepy.
Maybe it's going to be different now. The Lord Regent is gone. The Abbey has a new High Overseer.
No właśnie, lord skończony, ale pewnie to nie będzie koniec i coś się będzie działo.
I'm guessing our work is almost done. The others are in the bar.
I- Inni są w barze, bez wątpienia czekają na ciebie z toastem.
No doubt waiting to raise a glass in your name.
No dobra.
Me, I think I'll just linger out here if you don't mind.
Ja to chyba posiedzę.
Reflect on things while we have a moment.
Spoczko foczko, ważne, że się udało. Idziemy zobaczyć do baru, co tam na nas czeka.
Congratulations, Corvo.
Gratuluję. Dobra, ja sobie ściągnę machę. Tak. Świętuj z lojalistami w barze. Dobra. To co, ja sobie teraz zapisuję i idziemy za chwilę do baru, tak więc do zobaczenia, cześć.